Pomidory przygotowane, jak się zapewne domyślacie, będą bohaterem dzisiejszego dania. Dzisiaj bardzo prosta sałatka, która świetnie nadaje się jako dodatek do grilla. Jest to po prostu rewelacyjna, bardzo smaczna i prosta do przygotowania sałatka grillowa. Dzisiaj pogoda za oknem taka, że absolutnie o grillu nie myślę. Natomiast ta pomidorowa przekąska jest także sycąca, więc ja dzisiaj szykuję sobie ją z myślą o posiłku, a Wam prezentuję ją jako pomysł na sałatkę grillową. Zaczynam oczywiście od tego, że myję pomidory. Jeśli nie lubię skórki, no to oczywiście nacinam je na krzyż, sparzam, pozbawiam skórki, pozbawiam pestek i dopiero takie pomidory wykorzystuję. Ja do tej sałatki lubię pomidory w całości ze skórką i takie je dzisiaj biorę. Jeśli chodzi o ilości, to dzisiaj z racji tego, że jest to przekąska jednoosobowa, ilości na jedną osobę. Natomiast w przypadku sytuacji grillowej oczywiście można te ilości proporcjonalnie zwiększyć. Ja takie ilości, które zazwyczaj przygotuję na grilla, podam w przepisie na blogu. W mojej dzisiejszej wersji biorę 4 średniej wielkości pomidory i kroję je teraz w dowolnie mniejsze kawałki, w kostkę, w plastry, półplastry, ćwiartki, ósemki, według uznania. I te pokrojone pomidory przekładam do miski. Gotowe. Dzisiaj jako przekąska, więc pokroiłam je w takie dość przyjemne do jedzenia kawałki. W wersji grillowej przygotowuję tę sałatkę w dwóch wariantach, albo właśnie w takiej sałatkowej, albo pomidory kroję w naprawdę drobną kostkę, wówczas już bez skórki i bez pestek, i biorę oczywiście tych pomidorów większą ilość i przygotowuję z nich dokładnie z tych samych składników coś jakby taki sos, salsę, który świetnie pasuje do grillowanych mięs. Do pomidorów dodaję teraz jeden ząbek czosnku, przeciśnięty przez praskę lub drobno posiekany. Jakieś 50-60 gramów żółtego sera ścieram na tarce. Część sera zostawiam do dekoracji na sam koniec, reszta już jest w misce i czas na ostatni składnik, jakim jest majonez. Coś musi tę sałatkę związać. I dodaję go stopniowo, zaczynam od jednej łyżki. Chodzi mi o uzyskanie odpowiedniej konsystencji sosu. Pomidory za chwileczkę puszczą sok i całość się ładnie połączy z majonezem. Bardzo przyjemny zapach. Jeszcze trochę.
Super. Myślę, że tyle wystarczy. Teraz sól, pieprz. Jeśli mamy ochotę, to odrobinę zieleniny, na przykład pietruszki bądź drobno siekanego szczypiorku. I sałatka gotowa. Zieleninę można oczywiście pominąć i podać ją w takiej wersji, tylko to jeszcze nie jest koniec. Najpierw sól i pieprz. Tej soli nie za dużo, pieprzu także nie za dużo, po prostu dla złamania smaku i do smaku. Gotowe. Można tutaj dodać także jakąś łyżkę kwaśnej śmietany. Ona również wzbogaci smak i nieco rozrzadzi ten sos. Aczkolwiek jeśli te pomidory postoją w majonezie, to one za chwileczkę jeszcze także ten sok puszczą i powstanie tutaj bardzo fajny sosik, który jest świetny do grillowanych mięs. Sałatkę wstawiam pod przykryciem do lodówki na jakieś 20-30 minut, żeby się schłodziła i żeby smaki dobrze się przegryzły, po czym można podawać. I gotowe. Schłodzona, na bogato przeszła smakami i aromatami i w tej chwili na talerzu znajduje się naprawdę bardzo smaczna, niebiańsko pachnąca sałatka, która z pieczywem pełnoziarnistym naprawdę może zamienić się w pełnowartościowy i sycący posiłek. Tak jak wspomniałam wcześniej jednak, jest to także świetna sałatka grillowa. Może wówczas kroję ją wtedy nieco drobniej, tak żeby była doskonałym dodatkiem do grillowanych mięs. Ale składniki są dokładnie te same i smaki oczywiście także. Mam nadzieję, że w obu wersjach Wam się spodoba i że zechcecie ją zrobić. Ja gorąco zachęcam, bo jak sami widzieliście, jest banalnie prosta do przygotowania i w ciągu 5 minut na stole może pojawić się naprawdę przepyszny posiłek. A jeśli mamy jeszcze jakieś 20-30 minut na odstanie w lodówce, to ten posiłek staje się jeszcze smaczniejszy. I tym akcentem kończę. Życząc smacznego, zachęcam do jej przygotowania. Smacznego!